Wyścig kuny patagońskiej. Jeden i... O, jeden i chuj, i zgasło. Zobaczymy. Bo tu chodzą ludzie czasem chyba. Chociaż wszędzie chodzą ludzie. Nie wiedzą, że możesz jechać ogarem, kurwa. O, patrz jak to leci, kurwa. Mieścimy się w tej wąskiej ścieżce. Colin McRae. Zobacz. Jak fruniemy, kurwa. To jest ta zabawa, co? Yeah! O, musimy zwolnić. O, zwalnia. Jaka to jest ciota. Ciota. Dawaj, kuna patagońska. Pełna jazda, kurwa. Pełna prędkość. Dobra. Opa, nie wiem, czy dobrą ścieżką. Zaraz gdzieś pofrunę, kurwa. O, telewizor, może pooglądamy razem z meliniorzami. Jezu, jak to się wszystko czosko i czepie. O, dobra, dzida była. Uhu! To jest zabawa kuną patagońska.